Już nie ma kapłanów dla ciebie. Wiesz dlaczego? Bo ty jesteś kapłanem. Już nie potrzeba, żeby ktoś ofiary za ciebie składał. Nie musisz chodzić się prosić. To ty jesteś kapłanem. Sam sobie złóż ofiarę. Jaką mam złożyć ofiarę? Jest napisane: ofiarę z twojego ciała, ofiarę z twoich ust. Rusz do przodu. Zacznij służyć. Zacznij żyć. Zacznij to robić. Nie szukaj bez przerwy gospodarza, który cię podkarmi. Taki jestem niedojedzony, Panie. Bóg mówi, wszystko jest twoje. Zbij się. Panie, to ja umiem latać? Tak. Umiesz latać. Jesteś orłem. Rozumiesz? Rozstańmy się z mentalnością kury, która siedzi bez przerwy i oczekuje, że ktoś ją nakarmi. Zobaczcie. Przeczytajmy w Piątej Księdze Mojżeszowej, trzydziesty drugi rozdział. Piąta Księga Mojżeszowa, trzydziesty drugi rozdział, jedenasty werset. Słowo Boże mówi tak. Jak orzeł pobudza do lotu swoje młode, unosi się nad swymi pisklętami, rozpościera swoje skrzydła, bierze na nie młode i niesie na lotkach swoich. Zobacz, co to jest. Czy ty wiesz, co robi na przykład orzeł, jak jego pisklęta są w gnieździe i dochodzą do momentu, kiedy powinny latać? Zaczyna trząść gniazdem. Orły zazwyczaj budują sobie gniazda na skałach, a nie w jakichś dziurach. Rozumiesz? On wysoko na skałę wlatuje, buduje gniazdo. I to jest wysoko. I tam są pisklęta. I te pisklęta mają wysokie te gniazdo. Rozumiesz? Jest dużo ułożone tych patyków i ono jest dość głębokie. I one póki są, póki są małe, to widzą te gniazdo naokoło. I widzą tą matkę, która tam przylatuje i przynosi im jedzenie. I to jest do pewnego momentu. I posłuchajcie. I to jest normalne w życiu chrześcijanina. Jeżeli niedawno narodziłeś się na nowo, tak, to ty tak żyjesz. To jest bardzo zdrowe i bardzo normalne. Wiecie, kiedy zaczyna się problem? Problem się zaczyna, gdy ta matka zamiast przynieść znowu jakąś małą myszkę tym orlętom, przy, przylatuje bez myszki i zaczyna trząść gniazdem. A one się czują niebezpiecznie. Mówią, o, dyskomfort jest. Ale rozumiesz? Bardzo wielu zaczyna diabła gromić w tym momencie. Przylatują do swoich liderów i mówią, co się dzieje. Nic się nie dzieje. Bóg chce, żebyś polatał.
Bóg chce, żebyś polatał. I wiesz, te, które zaczynają czaić bazę, o co tutaj chodzi, tak? Zaczynają ruszać się równo z tym gniazdem i mówią, o, jest coś więcej, jest coś więcej. Wychodzą, rozumiesz? I zaczyna się ich największa przygoda. Ta matka podlatuje pod nie i one włażą jej na plecy. Ona z nimi z, z, zaczyna szybować. I w pewnym momencie usuwa się spod nich, a one lecą w dół. Co to jest? Czy to zwyrodnienie jakieś? Nie. Ona jest ich matką. One mają skrzydła. Ich powołaniem jest latać. Latać. One mają latać. I coś wam powiem. Ci, którzy są buntownikami i mówią, nie będę latał, rozbiją się o skałę. Spadną na dół, rozumiesz? I zginą. Posłuchaj, chrześcijanie, którzy nie chcą być orłami, poginą na tym świecie. Ja nie mówię, że do nieba nie pójdą, bo do nieba się nie idzie z tego powodu, że się nie lata. Ja jeszcze nigdy nie spotkałem człowieka, który e, popełnił grzech śmiertelny. Może za krótko jestem wierzący, ale nie spotkałem. Ale spotkałem natomiast mnóstwo chrześcijan, którzy na tej ziemi giną. I Słowo Boże mówi, lud mój, tak? Ginie, gdyż brak mu poznania. Kto ginie? Mój lud. Co to znaczy, że lud mój ginie? To nie znaczy, że lud mój nie idzie do nieba. Lud mój idzie do nieba, bo mój Syn Jezus Chrystus umarł za nich na krzyżu Golgoty dwa tysiące lat temu. I czy oni siedzą, czy leżą, do nieba pójdą. Na wózku inwalidzkim można wjechać do nieba, można się dopełzać. Rozumiesz? Można. Można umrzeć z głodu i się pójdzie do nieba. Ale to nie koniec. Bo wiesz co? Kiedyś staniesz przed Jezusem Chrystusem i będziesz musiał mu opowiedzieć o swoim życiu trochę. A On ci pokaże potencjał, który miałeś. I powie do ciebie tak, dziecko, zobacz co miałeś, zobacz jaką miałeś bombę atomową w sobie. Czemu tego nie wykorzystałeś? Panie, ja nie wiedziałem, nieprawda, że nie wiedziałeś, napisałem ci tu. Tu ci napisałem. Nieprawda, że nie wiedziałeś. Tak, Panie, wiesz co? A przed Jezusem już nie powiesz czegoś innego. Powiesz tak, Panie, nieprawda, że nie wiedziałem, wiedziałem. On cię nie wyrzuci za to z nieba. Rozumiesz? Tylko nie dostaniesz swojej korony. Ja mam straszne parcie na koronę w niebie. Ja do nieba i tak idę, ale ja teraz chcę koronę. I to najlepszą. Ktoś powie, co to jest? Ja mówię, no właśnie, no. Jan z Jakubem nawet swoją matkę wysłały do Jezusa, żeby im załatwiła.
A Jezus ich nie zgromił za to. Jezus powiedział, rozumiem. A potem pokazał, w jaki sposób tą koronę się zdobywa. Mówi, zostańcie sługą. Zostańcie sługami. Zostańcie sługami. Ale żeby służyć Bogu, to trzeba wyjść z gniazda i zacząć latać, bo Bóg lata. Ta matka, orlica, lata. Rozumiecie? Ona lata. I tutaj nie ma mamo, mamo, poczekaj. Nie poczekaj, tylko dawaj do mnie. Nie ma poczekaj. To nie jest humanizm. Humanizm nie podchodzi od Boga. Bóg, je, Bóg nie jest humanistą. Diabeł jest humanistą. Humanizm nie pochodzi od Boga. Humanizm pochodzi od diabła. Bóg mówi, nie ma, masz skrzydełka, zasuwamy. I to jest miłość. Bo orlica nie chce, żeby jej orlęta zamieniły się w nielotne kury. Ona nie chce, żeby one stały się lunchem u kogoś. Rozumiecie? Ona ma plan dla ich życia. Ona chce, żeby wyrosły na potężne orły, żeby byli łowcami. Żeby były na herbach państw. Ludzie mówią, to jest pycha. Ja mówię, proszę cię. Wiecie, jest taka, jaka jest najkrótsza definicja pychy? Pycha to jest niezależność od Boga. To jest pycha. A wiecie, to jest pokora? To jest zależność od Boga. I koniec. Ten, który chce wielkich rzeczy z Chrystusem Jezusem, nie jest pyszny. Jest pokorny i mądry. Pokorny i mądry. A ten, który siedzi i mówi, ja jestem tylko biednym grzesznikiem zbawionym z łaski. To jest kura, która jest pyszna i lękliwa. Wiecie, że psychiatria lęk uznaje za chorobę? Lęk się leczy. W tym świecie lęk się leczy. Rozumiesz? Bo to jest choroba. Bo my nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby się bać. Matka nie, matka nie powie, no dobrze, w porządku, nie ma problemu. Ty nie lataj. Twoi bracia tak, oni są stworzeni, żeby latać, ale ty nie. Wiesz, diabeł przychodzi do chrześcijanina, mówi, wiesz co, no tak, tamten to tak, tamten to jest namaszczony, ale ty to tak się uspokój. Kręć się wokół swojego tutaj podwórka i jakoś będzie. Nie, nie ma tamten namaszczony. Posłuchaj, nie ma, Bóg nie ma swoich wybrańców. On wszystkie dzieci swoje kocha w ten sam sposób, wyposaża w ten sam sposób. One mogą być różnie wyposażone, ale zawsze na tym samym pułapie. Rozumiesz, o co chodzi? I nie ma różnicy. Namaszczenie jest namaszczenie.
Nie ma takiego czegoś, że ja jestem mniej namaszczony. Ja mówię tylko i wyłącznie z jednego powodu może być mniej namaszczony, bo chcesz być mniej namaszczony. Jeżeli chcesz być mniej namaszczony, to jesteś i tyle. Co ja mam zrobić, żeby być bardziej namaszczonym? Ja mówię, zacznij z Bogiem przebywać. Ile? Ja mówię non-stop. Non-stop. Połóż wszystko przed Panem. Wszystko? Ja mówię wszystko. Połóż przed Panem. Teraz byliśmy w Radomsku w takim kościele zielonoświątkowym, tam pastor taką fajną rzecz powiedział, mówi tak, na temat dziesięciny rozmawiał i mówi tak, u siebie w kościele, to tak yy, z jakimś bratem, ten brat tam swoje jakieś mądrości mu tam wciskał, taki wiecie, domorosły teolog i mówi, no dziesięcina to mój starotestamentowa, a, a ten pastor mówi do niego, dobrze, w takim razie mówi tak, bracie, u, u, umówmy się w ten sposób, jak postępujemy w, w sprawach finansów, starotestamentowo czy nowotestamentowo? No bo żebyś, żebyś wiedział, jak mam do ciebie podchodzić, tak? I on mówi, no wiesz, no nowotestamentowo. On mówi, no to sto procent. sto procent cashu na Królestwo Boże. sto procent. Tak mówi Słowo Boże. dziesięć procent było w Starym Testamencie. To jest prawda, to jest nielegalne. Dzisiaj jest sto procent. Tak? Bo z Chrystusem zostałeś ukrzyżowany, żyjesz już nie ty, ale żyje w tobie Chrystus. Cokolwiek posiadasz, to jest nowe, które otrzymałeś z nieba, tak? I nie masz już nic, no bo jakże masz coś mieć, jak ty nie żyjesz? Jak ty nie żyjesz? Ciebie nie ma! Jest napisane w mojej Biblii, że ostatni Adam, czyli ostatni Homo sapiens, umarł na krzyżu Golgoty. My nawet nie jesteśmy Homo sapiens. Rozumiesz? My jesteśmy Chrystusowcy. To jest zupełnie inny kaliber. Homo sapiens, Homo sapiens kierują się umysłem swoim, tak? Chrystusowcy swoim duchem. To jest odrębny, odrębny gatunek ludzi. Ostatni Homo sapiens umarł na krzyżu Golgoty. Pierwszy Homo sapiens sprzedał ziemię diabłu, a ostatni Homo sapiens zamknął temat. Rozumiesz? Jesteśmy nowym stworzeniem. I nowe stworzenie ma wszystko od Boga. Wszystko. Od A do Z. Całe nasze ciało mamy składać w ofierze. Wszystko. A więc cokolwiek wypracujesz swoimi rączkami, tak, należy do Pana Wszechmogącego. A więc nie ma dziesięciny, jest stocina, dziękuję bardzo. I, i, i wiesz, i chłopak musiał zrewidować swoją teologię. Wiesz, bo jeżeli ty masz mentalność orła, to ty się nie interesujesz pewnymi przyziemnymi systemami myślenia. Nie zastanawiasz się nad nimi. Rozumiesz? Ciebie to nie interesuje. My czasami, jak przyglądamy się na przykład naszym finansom, tak się ja mówię, ja nie wiem, my nie, bo na przykład nie, nie, człowiek nie ma prywat, prywatnego, bo nie masz prywatnego. No co masz prywatne? Wszystko masz, to, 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 no wszystko służy Bogu w twoim życiu, wszystko służy Bogu. Bo dziś to masz, a jutro tego już nie masz, tak? Dziś masz buty, proszę ciebie, chłopak teraz wyszedł z więzienia, podjął akt, po dziesięciu latach wyszedł z więzienia. Podjął e, akt wiary, przyjechał przez pół Polski e, do nas do kościoła, w ogóle zamknął temat starego życia, przyjechał do nas do kościoła, dostał pracę, dostał wszystko, dostał buty, dostał wszystko. Wiesz o co chodzi? Od A do Z, tak?
Dziś masz, jutro nie masz. Dlaczego? Bo to jest pańskie, bo pańska jest ziemia i to, co ją wypełnia. I orzeł ma taką mentalność. On se lata nad ziemią. On szybuje. Nic go nie ogranicza. On się nie boi. Oczywiście strach przychodzi na orła. Tak? Ale orzeł ma inną mentalność. Jak przychodzi strach, to on nie ląduje. O, bo strach, tylko wzbija się wyżej. On wie, że są potężne prądy powietrzne, które są w stanie go wynieść ponad burzę. Wiesz, jak lecisz samolotem, to jest tak fajnie, bo lecisz sobie, a pod tobą burza, pod tobą burza. Tam ci ludzie na ziemi wtedy, to na nich tak, leci woda, wiatry wieją, a ty sobie lecisz nad burzą i widzisz piękne słońce, ale jazda. Jak ja to pierwszy raz zobaczyłem, mówię, kurczę. Mówię, lecę nad burzą. Wiesz? Siedziałem i zacząłem dziękować Bogu. Mówię, to jest niesamowite. Pode mną są pioruny, nie nade mną. Nie wali to we mnie, tylko to jest pode mną. Pod moimi nogami. W sposób praktyczny była burza. I teraz odnalezienie w sobie mentalności orła powoduje, że ty mówisz, Boże, to jest to wszystko dla mnie możliwe. Jak ja to mam zrobić? Kurczę. Bóg mówi spokojnie, spokojnie dziecko. Przede wszystkim najważniejsze, że wyłapałeś, że jesteś orłem. Podstawowa sprawa, rozpoznałeś swój gatunek i to jest okej. I teraz na razie się z tym oswój, tak? Spokojnie, a ja cię teraz prowadzę w życie orła. Najważniejsza jest decyzja, słuchajcie. Decyzja, powiedzenie, powiedzenie Bogu, Ojcze, zgadzam się z tym, co powiedziałeś w swoim słowie, że jestem nowym stworzeniem. Absolutnie nowym stworzeniem. Zupełnie nowym stworzeniem. Nie ma we mnie nic starego. Nie ma we mnie nic starego. Nic starego we mnie nie ma. Zobaczcie, to jest, to jest ciężka mowa, że nie ma w tobie nic starego. Nie ma w tobie nic starego, tak mówi Słowo Boże. Stare przeminęło. Oto wszystko stało się nowe. Ktoś mówi, ale ja się czuję taki grzeszny. Ja mówię, w ogóle twoje uczucia nie biorą udziału w twojej duchowości. W ogóle twoje uczucia nie mają żadnego znaczenia. Twoje uczucia należą do innej dziedziny twojej osoby, do twojej duszy, czyli psychiki. I ja się czuję różnie, moi drodzy. Ja, ja, znaczy ja się jakoś specjalnie już nie zastanawiam nad tym, ale ja się czuję bardzo różnie w swoim życiu. Bardzo różnie. Źle, dobrze, rozumiecie? Czuję się zgaszony, czuję się rozpalony, e, czuję się poniżony, czuję się wywyższony. Wiecie co? Mam to wszystko naprawdę w nosie, jak ja się czuję. Co mnie to obchodzi, jak ja się czuję, jak ja jestem orłem? Rozumiesz? Co mnie to w ogóle wszystko obchodzi? Wiecie, co ja zaczynam robić, jak ja się, jak ja się czuję, tak? Zaczynam się modlić innymi językami. Godzinę, drugą, trzecią, czwartą, piątą i zaczynam lecieć.
Zaczynam chwalić Boga, zaczynam wywyższać Boga, zaczynam ogłaszać wbrew temu, jak się czuję. Moja żona jest świadkiem. Ja nigdy, od kiedy się nawróciłem, nigdy u mnie w domu nikt nie usłyszał, że coś mnie boli. Nigdy. Nigdy. Ja miałem wodę w kolanie, to siedziałem i mówiłem do kolana. Przez parę dni mówiłem do swojego kolana. Kuśtykałem i mówiłem do kolana. I mówię, wchłoniesz się w imieniu Jezusa. I się wchłonęła. Dlaczego? Dlatego, że ja się dowiedziałem, że ja mogę to wszystko robić. Ja mogę, mogę, mogę i będę, będę, będę. I jeżeli to w sobie odkryjesz, to teraz Bóg będzie cię wprowadzał w rzeczy. Teraz, wiecie, co tydzień ewangelizujemy w Warszawie i taka teraz przyszła dziewczyna na ewangelizację z kościoła. Ona tam i przychodzi i mówi, pastorze, mówi, już do dziesiątej osoby podchodzę i nie chce ze mną gadać wcale. Ja mówię, nic się nie przejmuj. Nie przejmuj się, ważne, że jesteś. Patrz, przyszła ze swoim, ze, z, dwoje, z dwojgiem małych dzieci, rozumiesz? Deszczyk kropił, a ta przyszła i rozmawiała do mnie. Ja mówię, nie przejmuj się, że to nieważne. Po prostu idź do jedenastej, do dwunastej, do trzynastej, do czternastej, do piętnastej osoby. Nie interesuj się tym, bo co za tobą, to już przeszłość. Idź do następnej. Mówię, zobaczysz, co się będzie działo. Dlaczego? Ja wiem, że tak to działa, bo jak zaczynasz coś robić, to namaszczenie się wzmaga. Wiecie? Zobaczcie, chrześcijanie przychodzą wielokrotnie do kościoła i mówią tak: dzisiaj bym chciał usłyszeć takie mocne słowo, takie wiesz, takie, że mnie tutaj wow, no nie? A jak czytasz Ewangelię Jana, czwarty rozdział, to Jezus rozmawia z Samarytanką i potem do niego przychodzą jego uczniowie i mówią do niego, Panie, jadłeś? A on mówi, ja mam inny pokarm, o którym wy nie wiecie. Pokarmem moim, posłuchaj, jest co? Pełnienie, a nie czekanie, aż ktoś cię nakarmi. Wiesz, kiedy najlepiej orzeł się karmi? Kiedy leci. On ma takie rzeczy, tam jest, on ma na przykład zdolność akomodacji, ma coś takiego, że leci i małe stworzenie, on oczy mu jak lornetka działają. Ale wiesz kiedy? Kiedy leci. On musi być w pełnym biegu. A wtedy jego oczy przeszukują w ogóle jak latarnia, patrzą zając. Łup! Jest łup. Dary duchowe manifestują się podczas służby. Rozumiecie? Dary duchowe manifestują się, kiedy służysz. Owoc Ducha Świętego manifestuje się, kiedy działasz. Rozumiesz? Siedzenie pod tytułem Panie, jeszcze muszę trochę poczekać, aż wzrosnę duchowo. Jeszcze muszę trochę poczekać. trzydzieści lat będziesz czekał. Zawsze będzie przychodził diabeł i mówił do ciebie, że jesteś za słaby, za głupi, za mało namaszczony. Ale idź i żyj jak orzeł, a zobaczysz, co się będzie działo. Dary się będą manifestowały. Nawet nie będziesz wiedział, kiedy co się dzieje. Nawet nie będziesz, będziesz rozmawiał z ludźmi i będą proroctwa uwalniane, będzie słowo wiedzy uwalniane, słowo mądrości będzie uwalniane, rozumiesz? Weźmiesz kogoś za rękę, a ktoś do ciebie e, potem zadzwoni i powie, wiesz co, mówi, kurczę, przestały mi plecy boleć, a ty mu cześć podałeś.
Rozumiesz? Podajesz mu rękę e, i, i, i namaszczenie Bożego Ducha, życie, które jest w tobie, przeszło na człowieka i go uzdrowiło. Rozumiesz? Po prostu. Bez żadnych wielkich tych. Bez żadnych jakichś... Tak. Jezus nigdy nie potrzebował grupy uwielbienia do tego, żeby głosić, żeby uzdrawiać. On nigdy atmosfery nie robił odpowiedniej. Jego to w ogóle nie interesowało. Rozumiesz? Jezus szybował. Autor Biblii szybował. Do czego cię chcę zachęcić? Eee, chcę cię zachęcić, żebyś zaczął latać. Jesteś orłem. Jesteś orłem. Nieważne, czy się czujesz jako orzeł, nieważne, co ci mówią inni ludzie. Pełno będzie tak zwanych e, kulerów. Ja to mówię, to są chrześcijańscy kulerzy, którzy przychodzą, wylewają ci kubeł zimnej wody na głowę. Ty przychodzisz, proszę ciebie i mówisz, ja chcę szybować. Ja mówię, uspokój się, że za słaby jesteś na szybowanie. Nie, nie jesteś za słaby. Nie jesteś za słaby. Jesteś silnym Bożym orłem. Ja, wiecie, em, chcę, żebyśmy zrozumieli, że naszego powołania nie możemy cofnąć. Rozumiesz? Nie możesz cofnąć swojego powołania. Jesteś kim jesteś. Jesteś narodzonym na nowo z Bożego Ducha człowiekiem. Twoim powołaniem jest szybować wraz z Bogiem. Zdobywać, latać. Nie siedzieć i nie czekać, aż ktoś cię podkarmi i wołać codziennie, Panie, Panie, ratunku. Bóg mówi, kurczę, proszę cię, przed czym cię mam znów ratować? Boże, znowu mnie atakują. To Bóg mówi, to wytęp ich. Tak jest napisane w Biblii. Wytęp. Jest taka modlitwa w jednym miejscu. Panie, nie ma takiego jak Ty. Boże Jeszuruna, tak? Który podróżujesz na cherubach po niebie, tak? I mówisz do nas, wytęp. Bóg powołał ciebie, żebyś to ty robił porządek tutaj, a nie On, żeby robił porządek dla ciebie. On jest w tobie i masz absolutny autorytet nad swoim życiem. Jesteś powołany, aby być zwycięzcą. Grzech nie będzie się ciebie trzymał, jeżeli będziesz w biegu. Wiecie, o co chodzi z grzechem? Grzech nie będzie się trzymał ciebie, jeśli będziesz w biegu cały czas. Nie utrzyma się na tobie grzech! Żadna pożądliwość nie utrzyma się na tobie, jak będziesz w ogniu szerzenia królestwa. Żaden demon nie przejdzie na ciebie. Bo będziesz w ogniu. Reinhard Bonnke powiedział, jeżeli jestem w ogniu Bożego Ducha, tak? Żaden demon na mnie nie usiądzie, bo się poparzy.
Dlatego musisz być non-stop w ogniu Bożego Ducha. Jak to jest możliwe? Tak jak pastor powiedział. Masz słowo. Możesz zacząć być wykonawcą tego słowa. Możesz przebywać z Bogiem. Rozumiesz? To jest możliwe dla nas. My nie musimy nic więcej. Żeby praktykować życie orła, musimy z naszym Ojcem Orłem przebywać ustawicznie, tak? I musimy dowiadywać się i zacząć praktykować to, czego się dowiemy. Praktykować.
Tylko nie pogryza.
W Krotoszynie jest taki kościół zielonoświątkowy, Charyzma się nazywa. I tam kiedyś z tym pastorem rozmawiałem i ja mówię, jak zaczynaliście? I on mówi, wiesz co, była nas taka malutka grupka. I my mieliśmy taką zasadę, cokolwiek przeczytaliśmy w Biblii, od razu praktykowaliśmy na mieście.
Się nie pali.
Jak przeczytaliśmy, że się na chorych ręce kładzie, to wychodziliśmy w te pięć osób i się pytaliśmy każdego na ulicy, czy przepraszam, oni się, oni się pytali, bo chodzi, przepraszam, może jest pani chora? A może pan jest chory? I ludzie powiedzieli, no wie pan, no jakoś tak źle się czuję. Ja bym położył na pana ręce, czy pan pozwoli? Rozumiesz, ci młodzi ludzie dwadzieścia lat temu. Bo oni przeczytali w Biblii o tym. Jak przeczytali o czymś innym, to robili to, coś innego, tak?
Ale masz ciężką rękę.
Robili. I dzisiaj jest ich kupa ludzi, tak? I już wpływają e, bardzo silnie na, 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 na tamten teren. Więc co przeczytam, to zaczynam robić. Nie roztkliwiam się, orzeł się nie roztkliwia, słuchajcie. Odnajdź to w sobie, proszę cię. Jeśli chce, chcecie zostawić to poselstwo. Wiecie, modliłem się i ja wiem tak. E, jesteście w dobrym miejscu. To jest dobre miejsce. To jest miejsce, które jest rozwojowym miejscem. To jest rozwojowy kościół. Ten kościół będzie się rozwijał coraz bardziej. E, ale będzie się rozwijał w miarę tego, jak każdy z was będzie odnajdował w sobie ten Boży potencjał, który jest. On się nie... Widzisz, Bóg nie przyjdzie do tego kościoła stamtąd. Przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty. Bóg mówi, ja przyszedłem. Ja jestem. Rozumiesz? Ja jestem. Jak się wylałem w dniu Pięćdziesiątnicy, tak się nie cofnąłem nigdy. Nigdy! Nigdy się nie cofnąłem.
A ja mam tu
Wszedłem w tych ludzi, tak? I oni poszli. Te sto dwadzieścia osób zmieniło świat. sto dwadzieścia osób. Oni się nie zastanawiali nad różnymi rzeczami. Rozumiecie, o co chodzi? Nie rozkminiali różnych rzeczy. Nie siedzieli, nie mówili, czekam na proroctwo, czekam, aż Pan mi potwierdzi.
Dobry piesek.
Ja kocham Pawła, apostoła Pawła. Kocham tego człowieka. On po prostu jak poszedł, tak szedł, aż umarł.
Dobry piesek.
Rozumiecie? I my możemy zazdrościć, mo- możemy mówić o apostołach, o innych rzeczach, tak? O, apostoł. Ja mówię, a zobacz apostoł. No apostoł najpierw jak ruszył, tak się zatrzymał, jego śmierć zatrzymała już, rozumiecie? Że odszedł do Pana sobie po prostu, ale on ruszył, on był orłem. To był facet, który jechał, e, tak jakbyś możesz sobie wyobrazić apostoła Pawła jako człowieka jadącego, e, nie wiem, odkrytym samochodem Ferrari e, dwieście na godzinę w betonową ścianę. I tyle. Z taką mentalnością przebije, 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 przebije. I przebił całą Europę. Przebił Europę całą.
Ojej.
Kochani, zostańmy z tym poselstwem.
Dobry pies.
Proszę Cię, odnajdź to w sobie.
To piesek.
Nie oczekuj na rzeczy z zewnątrz. Wyjmij je ze środka.
Nie, dobry piesek.
Powiedz: Ojcze, ja jestem zwycięzcą. Jestem Twoim synem, jestem Twoją córką, pełną, pełnoprawnym obywatelem nieba. E, jestem e, człowiekiem, którego posadziłeś ze sobą na tronie, Jezus. Tak?
Dobry piesek.
Nie będę się szczypał.
Tak, dobry.
Nie będę e, bawił się z grzechem, nie będę bawił się z różnymi rzeczami, nie będę zawracał sobie głowy dziwactwami. Ja po prostu będę latał, a Ty będziesz mi błogosławił. Wstańmy i podziękujmy Bogu, dobrze? Halleluja. Ojcze, my